Witam serdecznie. Dziś już ostatni w tym roku produkt, właściwie ozdoba świąteczna. Postanowiłam, wymyśliłam sobie właściwie taką choinkę, którą wycięliśmy z płyty H D F. Kształt, no, klasyczna, można powiedzieć, choinka. Jednak dodatkowo zamocowałam właśnie takie podstawki, na których zamarzyło mi się postawić takie, y, małe ledowe świeczki. Całą bazę zabezpieczyłam farbą akrylową, podkładem właściwie w sprayu, y, gesso. Malowałam na płasko i dopiero właśnie po wymalowaniu składam, y, sobie tą choinkę do podstawy i te małe moje elementy. Z założenia u mnie na tej choince mają być świeczki, ale możemy postawić i zupełnie różne tam dekoracje. Dodatkowo bardzo spodobał mi się taki nowy, dostępny, dostępna foremka silikonowa w kształcie szyszek w trzech, y, wielkościach. Wykorzystuję tutaj, y, masę super lekką i właśnie wyciskam sobie całą serię szyszek. Szyszek o różnej, y, wielkości. I tak właśnie połówki tych szyszek się prezentują. Możemy też na przykład połączyć jakby dwie szyszki, czy tam na krawędzi gdzieś choinki zamocować z jednej i z drugiej strony. Mm, moja choinka z założenia ma być w, w bieli, gdyż jakaś tam tęsknota do tego śniegu, którego brak, a szyszki w kolorze złotym. Używam tutaj farby akrylowej, takie antyczne złoto. I szyszkę może niezbyt nawet tak dokładnie, gdyż ona, wiadomo, jest ta powierzchnia taka mocno pogufrowana, ale to wydaje mi się dodaje uroku, jak nie jest tak do końca równomiernie, y, pomalowana ta szyszka. Również, y, krawędzie, a właściwie tak bardzo delikatnie pędzelkiem całą choinkę postanowiłam delikatnie też ozłocić tą samą farbą. I tak właściwie sobie tam machając zupełnie przypadkowo tym pędzelkiem gdzieś tak bardzo delikatnie nanoszę Takie smużki złotej farby. A następnie dodatkowo pastę śniegową, tą taką z grudkami, klasyczny śnieg firmy Pentar, śnieg w paście, pasta strukturalna z grudkami. I tak właśnie też po, po całej choince, gdzie tam mam jakiś pomysł, pomacham troszeczkę pędzelkiem, aby tej choince dodać takiego troszkę przestrzenności. Również na, na tych podstawkach moich, na krawędziach też tak delikatnie je ośnieżam. Tak właśnie moje szyszki się prezentują. Spryskuję je jeszcze dodatkowo lakierem błyszczącym, takim perłowym. I teraz poszczególne szyszki przyklejam. Akurat tutaj wybrałam klej na gorąco i umocowuję te szyszki na całej powierzchni choinki, delikatnie dociskając, aby dobrze się nam wyłożyły na jej powierzchni. I teraz moje świeczuszki. No, można się tak zabawić w takiego latarnika, jak będę codziennie wieczorem y, świeciła każdą świeczkę, gdyż ona ma chyba po włożeniu bateryjki ma taki mały przełącznik, ale myślę, że, że taki doda świątecznego uroku ta choinka, jeśli ją sobie ją gdzieś postawimy. I tutaj postanowiłam dokleić też klejem na gorąco małe kokardki z wstążki w taką krateczkę zieloną domieszką czerwieni. Przyklejam właśnie na krawędzi tych elementów. I tak oto z tej szaro-burej choinki powstała moja choinka w bieli. Produkty, które tutaj użyłam, możecie zdobyć na naszej stronie w w w kropka drewlandia kropka com kropka p l. Przy okazji bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za uwagę. Życzę zdrowych, pogodnych świąt w miłej, rodzinnej, przyjacielskiej atmosferze. Dziękuję bardzo za uwagę.